Jeśli otwiera się okno transferowe, to możemy być w stu procentach przekonani, że najwięcej będzie działo się w P S G. Akurat w tym okienku jest dość spokojnie, jeśli chodzi o te transfery wychodzące i przychodzące, natomiast najwięcej tak naprawdę mówi się o spekulacjach. Z tych informacji, które docierają z Paryża, wynika, że Kylian Mbappé pozostanie na kolejny sezon. Tutaj raczej nie można oczekiwać jakiegoś wybitnego zwrotu akcji. Natomiast jeśli chodzi o Neymara, dzieje się bardzo dużo. Każdy kolejny dzień przynosi nowe informacje, natomiast jeśli chodzi właśnie o Brazylijczyka, dla mnie osobiście najbardziej wiarygodnym źródłem w tej kwestii jest taki mój znajomy pracujący w brazylijskiej telewizji Esporte Interativo, czyli Marcelo Bechler, czyli ten człowiek, który powiedział, że Neymar na czterysta procent odejdzie do P S G, kiedy władze Barcelony mówiły, że on do P S G, że generalnie zostanie na dwieście procent w Barcelonie. Teraz Marcelo Bechler mówi, że nie ma informacji, natomiast ma wrażenie, pewnie z czegoś wynikające, że Neymar z P S G odejdzie. Zanim przejdę do samych transferów P S G, chciałbym się jeszcze skupić w dwóch słowach na Neymarze, troszkę jako takie postscriptum do tego materiału, który nagrałem na jego temat przed kilkoma tygodniami. Ostatnio bowiem bardzo ciekawie na temat Brazylijczyka wypowiedział się jego do, do niedawna doradca Eduardo Musa. Moim zdaniem Neymar przestał kierować się sercem i to jest problem. Zawodnik i jego sztab permanentnie wpadają w konflikty, nie akceptują krytyki, zbierają to, co zasiewali od dłuższego czasu. Neymar jest wierny tym, którzy byli z nim od początku, jest wierny przede wszystkim swojemu ojcu, co mu szkodzi. Neymar senior nie może zachować się, jakby był super zawodowcem, który pilotuje każdy aspekt kariery syna, ponieważ nie jest na to przygotowany. Neymar to facet z klasą, cudowny i hojny człowiek, ale obraz, jaki przedstawia mediom, jest kompletnie przeciwny. Odpowiedzialny jest za to ojciec. Jakiś czas temu ktoś bardzo ładnie przytoczył słowa jednego ze znanych agentów piłkarskich, który stwierdził, że P S G to jest klub budowany na fantazji. W dużej mierze na fantazji pana Nassera Al-Khelaifiego, który ostatnio udzielił no, dość mocnego wywiadu, z którego powiedzmy przekaz był bardzo czytelny. On zaczyna mieć dość gwiazdeczek. On chce pracować wreszcie z zawodowcami, a nie z piłkarzami, którzy co rusz wplątują się w jakieś afery. I nawet ta ostatnia afera z wiadomo jaką kobietą, która spotkała się z Neymarem w hotelu, także mocno wpłynęła na postrzeganie piłkarzy właśnie przez Al-Khelaifiego, już niezależnie od tego, czy Neymar był winny, trzeba zachować domniemanie niewinności, to jednak Paryżowi rzecz jasna nie jest w smak to, że jego piłkarze są łączeni właśnie z takimi aferkami. I wtedy, gdzieś mniej więcej przy okazji tej afery, kiedy, kiedy w Hiszpanii dyskutowano, czy Neymarowi zależy w ogóle jeszcze na piłce, czy taki piłkarz powinien trafić do Realu, czy byłby wartością dodaną na przykład dla Barcelony, wypowiedział się na ten temat taki bardzo znany chyba hiszpański, ale hiszpańsko-francuski dziennikarz Alexandre Ruiz, pracujący w każdym razie przy P S G, postać bardzo wiarygodna. I on powiedział, nie tylko na podstawie tego wywiadu, że Al-Khelaifi wcześniej miał takie podejście, że lubił bratać się z piłkarzami, że lubił dawać im takie poczucie, że oni są dla niego bardzo ważni. Troszkę funkcjonował tak, jakby zależało mu nawet na byciu kolegą tych piłkarzy, mimo że mówimy o człowieku no, bardzo bogatym, który na piłkarzy wcale nawet nie musi patrzeć i, i może z nimi w ogóle nie rozmawiać. Natomiast na podstawie tego wszystkiego, co działo się z Neymarem w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, nawet tego, ile sportowo ten zawodnik dał P S G, Al-Khelaifi miał dojść do wniosku, że po prostu ma już dość piłkarzy, no głównie takich jak Neymar, natomiast troszkę od samych zawodników zamierza się odsunąć, ponieważ zwyczajnie się zraził. Dla mnie bardzo wymownym zdaniem z tego wywiadu Al-Khelaifiego było to zdanie. Nikt go nie zmuszał, żeby tutaj podpisał kontrakt. Czasem trzeba umieć czytać między wierszami. Jeżeli jakikolwiek prezes, właściciel, działacz klubu mówi o jakimkolwiek piłkarzu, nikt go nie zmuszał, żeby podpisać kontrakt, to znaczy, że coś tam zaczyna bulgotać pod tą kopułą i, i, i coś zaczyna się dziać złego. Pamiętam, jak Unai Emery już po odejściu z P S G udzielał kilku wywiadów i był pytany, dlaczego ten klub ma taki permanentny problem z wygrywaniem w Lidze Mistrzów. Dlaczego pomimo wydawania horrendalnych pieniędzy na poszczególnych piłkarzy, dlaczego pomimo posiadania wybitnych piłkarzy przede wszystkim w ofensywie jest taki wielki problem. I Unai Emery powiedział wtedy coś takiego, co ja troszkę traktowałem jako wymówkę, natomiast wydaje mi się, że, wydaje mi się, że teraz nawet taki klub jak Liverpool, taki stadion jak Anfield pokazują, że jest coś na rzeczy. Emery stwierdził, że P S G nie ma kultury wygrywania, to znaczy to nie jest klub z wieloletnią tradycją, to nie jest klub, który ma na swoich półkach, w swoich gablotach nie, nie wiadomo ile trofeów, jeśli chodzi o europejskie puchary. Mistrzostwa Francji teraz to wiadomo, natomiast to nie jest wielki klub jeszcze teraz, jeśli chodzi o samą historię, dlatego każdemu trenerowi, który będzie tam pracował, będzie po prostu ciężko. Kiedy Thomas Tuchel przechodził do P S G, ja powiem szczerze, że chyba nawet to napisałem na Twitterze, że dla mnie relacja Thomasa Tuchela, czyli trenera, który nie miał najlepszych relacji z, z wieloma piłkarzami B V B, z Neymarem była jedną z największych zagadek tego sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, ponieważ byłem bardzo ciekaw, czy obaj panowie nie będą skakać sobie regularnie do gardeł, nie czy sobie nie skoczą, tylko czy tam nie będzie dochodziło do jakichś spięć w zasadzie z tygodnia na tydzień. Co się okazało? Że Thomas Tuchel wyluzował w P S G, że uznał, że być może na tym poziomie, w klubie jednak znajdującym się półkę wyżej, jeśli chodzi właśnie przede wszystkim o ego, a tu chyba nawet dziesięć półek wyżej niż B V B, Trzeba podchodzić do piłkarzy jednak troszkę bardziej po ojcowsku, nawet po bratersku, czyli bardziej a la Zinedine Zidane niż wybitny taktyk, wybitny strateg. I znalazłem taką e, ciekawostkę, taki cytat z Louisa Holtby'ego, który miał, który pracował z Thomasem Tuchelem i on powiedział takie zdanie. Powiem tak, po roku z Tuchelem czułem się pra- prawie jak nauczyciel futbolu. I dlatego właśnie zastanawiałem się, jak Thomas Tuchel, czyli trener bardzo wymagający, wymagający taktyki, dyscypliny, bardzo zaawansowany taktycznie, bardzo elastyczny taktycznie, będzie w stanie pracować z zawodnikami P S G, którzy aniołkami, jeśli chodzi o dyscyplinę, nie są. Oczywiście nie wszyscy, natomiast jeśli czasem wpuści się jedną taką osobę, która będzie psuła atmosferę w szatni, to może to pójść w bardzo złym kierunku, tym bardziej, że jakiś czas temu jeszcze francuskie media donosiły o tych bardzo wielu grupkach w P S G, o grupce brazylijskiej, grupce argentyńskiej, francuskiej, hiszpańsko-portugalskojęzycznej i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to może być teraz najtrudniejszy klub do prowadzenia dla jakiegokolwiek trenera. Moja teoria jest taka, że idealnym trenerem, abstrahując od konfliktu na linii P S G Olympique Marsylia, jakichś upodobań tego człowieka, idealnym trenerem dla P S G byłby Zinedine Zidane i wydaje mi się, że to byłby człowiek, który byłby w stanie zaprowadzić tam porządek. I tutaj, tutaj przypomina mi się cytat z Raymonda Domenecha, byłego selekcjonera reprezentacji Francji, który kiedyś był pytany o to na przykład, dlaczego Laurent Blanc odnosi sukces, będąc trenerem. I on powiedział, no bo to jest tak, jeżeli ty zdobyłeś Mistrzostwo Świata i wchodzisz do tej szatni, to oni patrzą na ciebie po prostu z otwartymi ustami. Na Zidane, na Zinedina Zidana każdy by tak patrzył, no bo to jest oczywiste. Dla każdego piłkarza Zinedine Zidane, nawet dla, dla takich młodych jak Vinicius, którzy mogą nie pamiętać go z akcji, to po prostu będzie autorytet. A Thomas Tuchel, szczerze, ja mam wrażenie, że kiedy Neymar przychodził do P S G, to no właśnie miałem teraz powiedzieć, że sprawdził sobie w Google, kto to w ogóle jest Tuchel. Podejrzewam, że nawet mu się nie chciało. Podejrzewam, że jakiś kumpel na WhatsAppie mógł mu podesłać, kto to jest. No, tak mówiąc zupełnie serio, jestem przekonany, że Ney, który no piłką chyba średnio się interesuje, nie wiedział, kim jest ten, ten szkoleniowiec. No a jednak okazało się po, po tym czasie pracy Tuchela z Neymarem, a także z innymi zawodnikami, że on zmienił to swoje podejście. P S G jest też klubem o tyle specyficznym, że kibice każdej drużyny chcieliby oglądać wielu młodych zawodników w swoich szeregach, natomiast ze względu na pewne wymagania financial fair play, a także ze względu na ambicje wielu młodych zawodników, oni decydują się na odejście. To są takie nazwiska jak Diaby, jak Weah, jak Ikone, teraz Nkunku, Nsoki. No i między innymi taki bardzo znany dyrektor pracujący niegdyś w Tottenhamie, Damien Comolli, powiedział w Le Parisien takie zdanie. W tym systemie musisz bardzo szybko oceniać zawodników i musisz zadać sobie pytanie, czy ten piłkarz pomoże nam w wygraniu Ligi Mistrzów. A odcinanie piłkarzy to jest miecz obosieczny, ponieważ piłkarze mogą eksplodować później.
Dla, no i właśnie z tego powodu angielskie kluby Juventus czy Barca w kontraktach piłkarzy umieszczają taką klauzulę o ich wykupie. No o tym to już toczyły się szerokie dyskusje na Twitterze, że na przykład Barca oddaje Cucurellę do Eibaru, później może go odkupić, żeby sprzedać i tak dalej, i tak dalej. No P S G jest tak napakowane gwiazdami, że wielu młodych zawodników po prostu dochodzi do wniosku, że lepiej sobie pograć w Lipsku, w Bayerze Leverkusen jest to rzecz absolutnie zrozumiała. Natomiast to jest temat poboczny. Chciałbym teraz porozmawiać o dwóch piłkarzach, którzy w tym oknie wzmacniają P S G, o dwóch Hiszpanach. I teraz to jest dla mnie pewien paradoks. Do klubu, w którym mamy do czynienia z takim globalnie, grupowo największym ego chyba spośród wszystkich piłkarzy, trafia piłkarz, który udzielił w El País wywiadu pod bardzo wymownym tytułem. Ego to brak dojrzałości. Mówi to Ander Herrera, były już zawodnik Manchester United, który przenosi się teraz do P S G. I Ander Herrera w tym wywiadzie, ale nie tylko w tym, bo przeczytałem pewnie z kilkanaście czy z kilkadziesiąt różnych rozmów z tym piłkarzem, powiedział kilka takich zdań, które troszkę nie do końca pasują do tej kultury, z jaką P S G nam się teraz kojarzy, która może nie jest prawdziwa. Natomiast to jest bardzo skromny człowiek. Każdy, kto go zna, o tym mówi i to jest człowiek, który mówi takie zdanie. W wieku trzydziestu pięciu lat nikt nas nie poprosi o zdjęcie, dzieci nie będą nas znać, nie, nie dostaniesz stolika w restauracji. Ja już się na to przygotowuję. To jest wywiad dla El País. W drugim wywiadzie, dla Marki już, powiedział, że piłkarze sprawiają wrażenie takich, którzy coraz dalej trzymają się od ziemi, czyli od takich normalnych ludzi. Jesteśmy coraz trudniejsi i mamy bardzo duże ego. Teraz słowo klucz. Przed dwudziestoma laty trener mógł urządzić piłkarzowi awanturę w szatni przed resztą drużyny. Dzisiaj nie możesz to zrobić. Nie możesz tego zrobić. Dzisiaj musisz go zabrać na bok i go przekonać. To robi Solskjaer, tak mówi Ander Herrera. Natomiast wydaje mi się, że to są takie mm, zdania, które w pewien sposób definiują kulturę piłkarza, jakiej oczekuje Thomas Tuchel, jakiej oczekuje nawet Al Khelaifi. To znaczy, jeśli szejk płaci ci grube miliony, to ty masz po prostu się dostosować. Jeśli trener urządza ci awanturę, to nie masz wezwania do swoich agentów, do swoich kolegów, urządzać jakichś narzekań w jakichkolwiek mediach ze swojego kraju, tylko po prostu masz to zaakceptować, tak jak piłkarz, nawet nie przed dwudziestoma laty, tylko no, generalnie każdy porządny piłkarz. Taka ciekawostka jeszcze akurat dla kibiców Barcelony, bo nie chciałem, żeby to zaginęło. Ander Herrera powiedział o Ernesto Valverde, to warto sobie zapamiętać, bo bardzo ciepło wypowiadał się na temat tego szkoleniowca, że u tego trenera wszyscy są zadowoleni, codziennie można się pośmiać, wszystko może ci powiedzieć w twarz, ale potrafi też podejść indywidualnie do zawodnika. Ander, no pewnie niektórych ta wypowiedź na temat Valverde zdziwiła, ponieważ on raczej sprawia wrażenie takiego człowieka bardzo zdystansowanego. Natomiast Ander Herrera jest też człowiekiem, który Powiedział w jednym z wywiadów, że my przeszacowujemy taktykę. I bardzo często toczą się takie analizy, dyskusje, czy powinno się grać trójką, czy powinno się grać czwórką. A Ander Herrera, czyli człowiek, który zjadł zęby na futbolu, który no w reprezentacji Hiszpanii wiele nie pograł, no ale zaliczył wielkie kluby i teraz zalicza kolejny. Swoją drogą bardzo ładnie się zaprezentował, ponieważ od razu zrobił sobie taką autoprezentację w języku francuskim, co z pewnością na pewno Al Khelaifi doceni, bo podejrzewam, bo nie wyglądało to na przeczytane z promptera. Myślę, że nawet jeśli się tego nauczył, to jest gościem na tyle inteligentnym, że za moment będzie mówił po francusku, ale to akurat zostawiamy na boku. Mówi Ander Herrera, najważniejsze jest, żeby dogadać się z piłkarzami. On użył takiego, takiego stwierdzenia hacer clic con los jugadores, czyli żeby kliknęło pomiędzy trenerem a piłkarzami. Miał różnych szkoleniowców w Manchesterze United, pewnie nie każdemu kliknęło, natomiast wydaje mi się, że taki piłkarz jak Ander Herrera, którego Guillem Balagué, bardzo znany hiszpański dziennikarz, wydaje mi się, że bardzo trafnie określił, nazywając go futbolista invisible, czyli piłkarz niewidzialny. P S G jest potrzebny, jeśli chodzi o wpływ na innych piłkarzy, ale także na rolę na boisku, ponieważ jest to zawodnik bardzo często od czarnej roboty, który no nie będzie się palił na gole i asysty, oczywiście coś tam pewnie strzeli, coś tam asystuje, natomiast będzie wykonywał ciężką pracę w środku pola. I co ciekawe, Ander Herrera kiedyś nie był takim zawodnikiem, on sam opowiadał właśnie w El País. W młodzieżowych drużynach Saragossy grałem jako media punta, czyli ofensywny pomocnik, ale w wielkich klubach im grasz wyżej na boisku, czyli jako ofensywny pomocnik czy napastnik, tym ciężej jest o regularne występy i trzeba się dostosować. Valverde na przykład doceniał, gdy dziesiątka rozpoczynała pressing i start do obrony. Teraz robię to samo, ale gram po prostu jako zawodnik bardziej cofnięty. Ander Herrera mówi, że uczył się też takiego przywództwa od Wayne'a Rooneya, który żartował sobie po hiszpańsku, co ciekawe, z wieloma kolegami, ale także od Michaela Carricka, który był cichym przywódcą. No i wydaje mi się, że takim w P S G może stać się Herrera. Zobaczymy. I kończąc temat Herrery, jeszcze jeden fascynujący cytat z tego mm, piłkarza z magazynu Panenka. Uwielbiam, szczerze mówiąc, piłkarzy, którzy tak się wypowiadają. Nie jestem freakiem, ale uwielbiam ten sport. Uwielbiam grać w piłkę i ją oglądać. Postaram się przedłużyć karierę tak bardzo, jak będzie to możliwe, bo to najlepszy zawód na świecie. Niektórzy nie wytrzymaliby oglądania tylu meczów, co ja. Wtedy oglądam je sam. Doskonale rozumiem, że nie wszyscy obejrzeliby ze mną Lorca Saragossa albo Oviedo Tenerife, które ostatnio odpaliłem. W tym roku na przykład dowiedziałem się o istnieniu syna Rivaldo. Widziałem go w Dinamie Bukareszt po, podczas meczu z Atletikiem, gdy strzelił pięknego gola. Obejrzałem też eliminację Evertonu z Rużomberokiem. Nie potrafię tego wytłumaczyć, nie oglądam tych meczów po to, by zostać trenerem, szczerze. Lubię po prostu poznawać rywali i nowych zawodników. Uwielbiam na przykład odpalić mecz Beniaminka w Primera División i móc powiedzieć: patrzcie, widziałem tego gościa trzy lata temu w Segunda. Po prostu uwielbiam futbol i chcę przy nim pozostać.
Rzadko coś takiego się zdarza, ale myślę, że jest to godne podziwu. Ander Herrera, ten wątek zamykamy, jest jednym z Hiszpanów, którzy trafiają teraz do Parku Książąt. Drugim jest Pablo Sarabia. Troszkę inna historia, troszkę inny piłkarz, który przenosi się z Sewilli. To była taka saga, która toczyła się cały czas w tle Neymara, De Ligta, Mbappé i tak dalej. Natomiast w Hiszpanii za każdym razem, kiedy dyskutowano o tych wielkich transferach, zawsze tym, w tym cieniu pojawiał się Pablo Sarabia. A co z Pablo? A co z Sarabią? A połączmy się z dziennikarzem z Andaluzji, który nam powie, co z Pablo Sarabią, ponieważ on miał bardzo niską klauzulę w kontrakcie z Sewillą. osiemnaście milionów euro. Poszedł powyżej klauzuli, ponieważ Monchiemu zależało na tym, żeby to nie było wpłacenie klauzuli, tylko po prostu transfer, co także później koniec końców ułatwi relacje Sewilli z P S G. Mon- Pablo Sarabia w pewnym momencie był wygwizdywany za to, że tego kontraktu nie przedłużył. Natomiast dlaczego miał taką niską klauzulę? Ponieważ kosztował kilkaset tysięcy euro. Na Pablo Sarabię wtedy, jeśli chodzi o samą kwotę za piłkarza, nie mówię o kontrakcie, nie mówię o prowizjach menedżerskich, stać byłoby wiele polskich klubów, natomiast Monchi, patrząc na postęp wychowanka Realu Madryt w Getafe, to jest ciekawa wypowiedź, docenił, że on, będąc zawodnikiem ofensywnym, pokonywał regularnie bardzo duży dystans w trakcie meczu. To znaczy przebiegał średnio poniżej dwunastu kilometrów na mecz i to ujęło Monchiego, bo doszedł do wniosku, że ma tutaj do czynienia z piłkarzem może nawet za bardzo wybieganym, bo może akurat nie zawsze jest to potrzebne. Chociaż na przykład dla mnie Koke jest takim przykładem, który pokonuje jakiś kosmiczny dystans w każdym meczu w Atletico. Natomiast jeśli piłkarz tyle biega, to, to może to świadczyć o jego determinacji. Ja troszkę tak odczytuję ten ruch Monchiego, który zdecydował się na wzięcie tego piłkarza. Pablo Sarabia odszedł z Realu Madryt Castilla do Getafe w wieku dziewiętnastu lat. W Realu Madryt nie mógł się przebić, aczkolwiek jedyny mecz w Realu Madryt, wiecie kiedy zagrał? Z Auxerre, kiedy kontuzji nabawił się Jerzy Dudek. Myślę, że każdy pamięta to spotkanie. Pablo Sarabii zależało przede wszystkim na tym, żeby w Sewilli dużo zarabiać. On co prawda ostatnio płakał na konferencji, mówił, że nie wszystko, co o nim pisano, było prawdą, natomiast przewijały się cały czas takie informacje o tym, że jemu zależy na lepszym kontrakcie, ponieważ znajdował się dość nisko w tej hierarchii, no chociażby za Banegą, wcześniej za Nzonzim, za Mudo Vazquezem, za Ganso, za Sergio Rico. To są piłkarze, którzy wcześniej oczywiście występowali w Sewilli, natomiast Pablo Sarabia widział, ile daje tej drużynie, a dawał bardzo dużo praktycznie od początku, natomiast nie zarabiał najwięcej i znalazłem taką informację w Asie, że odrzucił ofertę z klubu o nazwie Dalian Yifang, gdzie mógł zarobić trzydzieści dziewięć milionów netto. No to jest jakiś absurd, jeśli taką kwotę <laughs> dostał, no ale okej, no nawet jeśli by miał zarobić kilkanaście milionów euro w tych Chinach, no to tak czy inaczej wyszedł z założenia, że woli tę ofertę odrzucić. Swoją drogą w Primera División jest wielu piłkarzy, którzy odrzucają oferty z chińskiej ekstraklasy, ponieważ liczą się dla nich bardziej aspekty sportowe. Wiadomo, że są wyjątki, jak na przykład Jonathan Viera, który po Swoim indywidualnie bardzo dobrym okresie w Las Palmas, ale słabym okresie drużyny z Wysp, która spadła, zdecydował się odejść do Chin, to było zrozumiałe. Monchi powiedział o Pablo Sarabii, że to jest zawodnik, który przestał być takim chłopcem, który gra w piłkę i stał się na boisku mężczyzną, mężczyzną gotowym do rywalizacji na najwyższym poziomie. Jemu bardzo dobrze zrobiła praca z Jorge Sampaolim. Ja myślę, że wielu zawodników, mimo że Sampaoli cieszy się bardzo złą prasą generalnie, myślę, że wielu zawodników bardzo się u niego rozwinęło, ponieważ on dawał właśnie rozwinąć skrzydła przede wszystkim ofensywnym piłkarzom. No i tak, <laughs> u Sampaolego Pablo Sarabia grał na lewej obronie, na pozycji środkowego pomocnika, na pozycji ofensywnego pomocnika i zdarzało się nawet, że grał na środku ataku, natomiast nie miał mu za złe, ponieważ wiele się uczył. Jeśli zapytalibyście mnie o ulubioną pozycję Pablo Sarabii, to chyba nie potrafiłbym powiedzieć, ponieważ jest to piłkarz ofensywny, którego można wrzucić praktycznie wszędzie i który wszędzie da sobie radę, aczkolwiek w Andaluzji czasem spotykały go takie dość dziwne zarzuty, dziwne pewnie dla tych, którzy nie oglądali Sewilli, a którzy patrzą na liczby Pablo Sarabii. Padało mniej więcej takie zdanie. Jeśli zabierzecie mu te gole i asysty, to co on ma? Ale nie można tak patrzeć, no bo nie można zabierać Pablo Sarabii goli i asyst. Spójrzmy na liczby Pablo Sarabii w Sewilli z trzech ostatnich sezonów. Mówimy o piłkarzu z rocznika dziewięćdziesiątego drugiego, który, to szokuje bardzo wielu Hiszpanów, do tej pory nie zadebiutował w reprezentacji Hiszpanii. Być może poszczególni selekcjonerzy wychodzą z założenia, że jeżeli, że jeżeli zawodnik jest od wszystkiego i że trudno go tak jakby sprofilować na jedną pozycję, to, no to jednak lepiej do reprezentacji powoływać po prostu wybitnych ekspertów od gry na danych pozycjach. Być może tak jest. Tak podejrzewam. Ostatni sezon, pięćdziesiąt dwa mecze, dwadzieścia trzy gole, siedemnaście asyst. dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, pięćdziesiąt trzy mecze, dziewięć goli, dziewięć asyst. Jeszcze poprzedni sezon, czterdzieści sześć meczów, jedenaście goli, dwanaście asyst. To nie jest Real Madryt, to nie jest Barcelona. Tutaj ciężko będzie wykręcać liczby na poziomie tam nie wiadomo jakiego double-double po dwadzieścia goli, dwadzieścia asyst. O to będzie po prostu bardzo ciężko. Natomiast Pablo Sarabia, tutaj też warto na to zwrócić uwagę, poniekąd potwierdził te słowa Monchiego, że jest w stanie wytrzymywać naprawdę duży wysiłek, no bo ponieważ jeśli rozgrywał te ponad pięćdziesiąt spotkań, a Sewilli zdarzało się grywać w eliminacjach Ligi Europy z Żalgirisem Wilno i tak dalej. Pablo Sarabia to wytrzymywał, chociaż miał oczywiście dołek na, na wiosnę w tym sezonie, no to trzeba to po prostu docenić. P S G korzysta więc z okazji, bierze piłkarza za darmo, no za darmo, no za pół darmo, bo, bo taka kwota na poziomie dwudziestu milionów euro za takiego zawodnika to są po prostu kompletne grosze. Wydaje mi się, że wygrywa wyścig z innymi klubami, ponieważ jestem przekonany, że właśnie ze względu na tę bardzo niską klauzulę, no było z kilkadziesiąt ofert za Sarabię, jestem o tym w stu procentach przekonany. Natomiast moim zdaniem ten transfer świadczy o mądrości P S G.
To znaczy, mam nadzieję oczywiście, że nie będzie tak jak z Lo Celso, z Guedesem, którzy za moment będą musieli odejść z tego P S G, żeby troszkę odchudzić listę płac, Financial Fair Play i tak dalej. Natomiast ja bym się nie zdziwił, gdyby po prostu zwyczajnie okazało się, że Tuchelowi, który nie wywołuje jakichś wielkich konfliktów teraz w P S G, Tuchelowi, dla którego Sarabia, jak napisał Le Parisien, ma być po prostu żołnierzem i myślę, że to jest dobre określenie, zależy na piłkarzach gotowych zwyczajnie do pracy, do poświęceń, do biegania, do dyscypliny, którzy nie będą kłócić się o rzut karny, którzy nie będą wywoływać jakichś konfliktów. No myślę, że jeżeli Ander Herrera mówi, że ego to wynika z braku dojrzałości, to taki Ander Herrera, jeśli wejdzie do szatni P S G, to się mocno zdziwi. To znaczy pewnie dojdzie do wniosku, że czegoś takiego jeszcze nie widział, mimo że grał z Paulem Pogbą. To oczywiście żartuję. Natomiast yy, wydaje mi się, że sygnał, jaki dał teraz Al-Khelaifi, generalnie P S G, polegający na wzięciu Herrery i Sarabii, świadczy może nie o przestawieniu wajchy, bo P S G będzie tak czy inaczej cały czas kupować wielkich zawodników. Co do tego trzeba być przekonanym. Nie ma wątpliwości, że tam olbrzymie sumy cały czas będą się pojawiać i że wielcy piłkarze będą przenosić się do Paryża. Natomiast wydaje mi się, że delikatnie przestawiają wajchę w kierunku piłkarzy przede wszystkim takich pracowitych, którzy będą harować dla drużyny. Być może Al-Khelaifi wyszedł z założenia, że tacy piłkarze mogą poprowadzić klub do trofeów. A druga jeszcze taka sprawa, takie zupełne postscriptum, wracając do tego wątku Neymara, Brazylijczyk swoim zachowaniem, już nawet abstrahując od tego, że Al-Khelaifi może uważać, że Neymar wciąż sportowo jest w stanie bardzo wiele dać P S G, to Neymar swoim zachowaniem z tych ostatnich miesięcy wysyła taki sygnał, chociaż no nie padają tam jednoznaczne deklaracje, no ale to już w zasadzie każdy mówi, że jest nieszczęśliwy w Barcelonie, że chce odejść, już nawet prezes Barcelony potwierdza, że, że Neymar chce odejść, padają takie słowa, że gdzieś niby przeczytał w prasie, ale jeśli przeczytacie sobie wszystkie wypowiedzi działaczy Barcelony z ostatnich dni, tygodni na temat Neymara, no to sygnał jest bardzo ewidentny. Załatw sobie sprawy, potem będziemy rozmawiać na temat ewentualnego kontraktu, ewentualnego przejścia. Natomiast wydaje mi się, że Ney wyrządził olbrzymią szkodę P S G o tyle, że wysłał piłkarzom topowym, takim naprawdę z tej absolutnie najwyższej półki, na której znajduje się, to już nie mówię Messi, ale tam Robert Lewandowski, tego typu zawodnicy, taki sygnał, wiesz co, ja w tym klubie chwilkę pobyłem, ja tu pograłem, ja tutaj pozarabiałem, ale jeśli chcesz coś tutaj wygrać, nie mówię o mistrzostwie czy Pucharze Francji, to szukaj jednak innego adresu, szukaj innego pracodawcy. Natomiast jeśli chodzi o piłkarzy z takiej półki, na której znajdują się Ander Herrera czy Pablo Sarabia, czyli tych znajdujących się półeczkę niżej, pod tym topem, ale wciąż zawodników elitarnych, no to oni jednak do P S G będą przychodzić, ponieważ pieniądze są ważne i dla nich nawet zdobycie Mistrzostwa Francji jest czymś istotnym i generalnie, no pewnie też mają nadzieję, że tę Ligę Mistrzów upragnioną wreszcie uda się wygrać, natomiast Neymar wyrządził temu P S G, no tak, tak jak powiedziałem, wizerunkowo bardzo dużą szkodę. Nie mówię o finansach, bo to jest tam kwestia zupełnie inna do przeanalizowania, natomiast Jeśli chodzi o wizerunek, no to widać, że tam wszyscy po prostu już mają siebie dość i że to wszystko zakończy się transferem, tak uważam, bo jeżeli P S G chce Neymara sprzedać, a wydaje mi się, że tak będzie, wiadomo, że za kwotę też horrendalną, jeżeli Neymar chce odejść, to w końcu po prostu do tego dojdzie. Musi do tego dojść, ponieważ żyjemy troszkę w czasach dyktatury piłkarzy, zwłaszcza takich topowych, a nawet nie tylko topowych jak Neymar, bo też takich jak Aubameyang czy Dembele, więc po prostu moim zdaniem do tego transferu dojdzie, a P S G co zrobi później? Nie wiem. Może ściągnie Dembele, który też nie pasuje do stereotypu pracusia. Natomiast wydaje mi się, że to, co P S G robi w tym oknie, to jest dobry ruch tego klubu, to jest ruch bardzo rozsądny i to jest też taki sygnał, my teraz stawiamy nie na klasę robotniczą, no bo ktoś mnie ostatnio zapytał, a bo napisałem że na Twitterze o pracusiach, że Herrera i Sarabia to pracusie, a czym się różnią od Krychowiaka? Pracuś nie musi być tylko defensywnym pomocnikiem, może być też ósemką, może być dziesiątką, może być skrzydłowym, ale może harować dla drużyny. No i takich zawodników ściąga teraz P S G. No i sam jestem ciekaw, gdzie ten klub dojdzie w najbliższej edycji Ligi Mistrzów, aczkolwiek ja już raz się przejechałem i ja już nie postawię, że P S G Champions League w tym sezonie wygra. Najwyżej się pomylę. To by było tyle, jeśli chodzi o ten temat. Chciałem tak głębiej się troszkę nad tym pochylić. Sporo znalazłem informacji właśnie zwłaszcza na temat Andera Herrery, jego spojrzenia na futbol. I ciekaw jestem oczywiście, co Wy sądzicie na ten temat. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę, za łapki w górę, za wszystkie subskrypcje i komentarze. Zależy mi też oczywiście na takich komentarzach merytorycznych, kiedy, bo widziałem, że pod wieloma filmikami toczyły się takie długie dyskusje na temat poszczególnych piłkarzy, transferów i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. Bardzo dziękuję i miłego dnia.